Cześć, z tej strony Edyta z REPs Polska i dzisiaj gościem moim jest Maciej. Cześć Macieju.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Macieju, spotkaliśmy się tutaj w celu przedstawienia aplikacji.
Tak, chcielibyśmy porozmawiać o Fitebo, czyli aplikacji dla trenerów personalnych i fizjoterapeutów.
Czy masz jakieś doświadczenie w tym, że przygotowałeś taką aplikację ze swoim zespołem?
Tak, ja przede wszystkim jestem trenerem personalnym już od ponad piętnastu lat, więc można powiedzieć, że no jest to, jest to moja specjalizacja.
Super! A powiedz mi, jakie są najważniejsze potrzeby takie trenerów z tego, co zauważyłeś, dlaczego powstała ta aplikacja?
Mhm. Przede wszystkim aplikacja powstała z myślą o trenerach i fizjoterapeutach, którzy chcą po prostu tworzyć plany dla swoich podopiecznych i też łatwo nimi zarządzać, dlatego że to jest narzędzie, które pozwala przede wszystkim oszczędzać czas.
Okej. A co wyróżnia w takim znaczeniu Twoją aplikację, Twojego teamu aplikację, aplikację Fitebo od innych aplikacji dla trenerów personalnych, fizjoterapeutów?
Przede wszystkim takim głównym problemem, który widzieliśmy w innych systemach, było to, że te, te narzędzia nie pomagały realnie oszczędzać czasu, tylko po prostu tworzyły jakieś środowisko do pracy, no, które równie dobrze mogłoby go nie być. Tak? No nie chcę mówić, że wszystkie systemy takie były i tak dalej, ale stwierdziliśmy, że stworzymy coś, co no, tą główną potrzebę, czyli potrzebę oszczędzania czasu i wygodnej pracy, no po prostu, po prostu ją spełni. Tak?
Mhm. No, brzmi e, bardzo ciekawie. Oszczędzanie czasu, czas jest no, bezcenny, uznajmy. I powiedz mi, czy to narzędzie też pomoże takim początkującym trenerom, no bo oni chyba mają dużo czasu, muszą tylko pozyskać klientów.
Tak naprawdę Fitebo zostało stworzone z myślą o wszystkich trenerach, niezależnie od tego, jaki jest stopień ich rozwoju biznesowego. Jeżeli chodzi o początkujących trenerów, no to nic, tak naprawdę cena subskrypcji nie stanowi dla nich żadnej bariery wejścia, aby otrzymać narzędzia de facto światowej klasy właśnie do tworzenia, tworzenia planu zarządzania podopiecznymi, a także do posiadania swojej własnej aplikacji treningowej. Jeżeli chodzi o trenerów bardziej doświadczonych, no to tutaj przede wszystkim Pojawiają się problemy typu utrzymanie retencji na odpowiednim poziomie, utrzymania zaangażowania klienta, więc te, te problemy także rozwiązuje Fitebo, ponieważ te wszystkie funkcjonalności, które są zaimplementowane w naszych narzędziach, no, umożliwiają łatwe właśnie zwiększanie tej retencji. Tak na przykład aplikacja dla klientów, która jest, którą, do której trener może dodać swoje logo, ustawić swoją kolorystykę i de facto stanowi jego własną aplikację treningową.
No właśnie, to bardzo ciekawe, bo dużo osób <laughs> nawet nie pomyśli, bo wiadomo, jak aplikacje są drogie o czymś takim, a tutaj może mieć własny branding. A jakbyś tak spojrzał ogólnie na funkcjonalność, na wszystkie te funkcjonalności w aplikacji, to z jakiej trenerzy korzystają najwięcej? No bo ta już aplikacja działa, ona funkcjonuje, także to nie jest nowiutki produkt, że niesprawdzony.
Mhm.
I powiedz, przeglądając, z jakich funkcji korzystają najczęściej trenerzy?
Mhm. Fitebo tworzy kompleksowe i spójne środowisko pracy trenera, więc każde narzędzie w aplikacji zostało zaprojektowane z konkretną intencją. Każde, każda funkcjonalność odpowiada na realne potrzeby naszych użytkowników, więc można powiedzieć, że trenerzy nie, nie korzystają z tych funkcji dlatego, że muszą, tylko dlatego, że każda naturalnie wspiera ich codzienną pracę. Natomiast takim sercem Fitebo jest zdecydowanie kreator planów treningowych, bo na tym polu zauważyliśmy po prostu największą oszczędność czasu dla, dla trenerów. Na tworzeniu planów treningowych trenerzy tracą najwięcej czasu.
Macieju, czy mógłbyś przybliżyć, jak wygląda proces tworzenia planu treningowego w Fitebo i czy wymaga on jakichś specjalnych umiejętności?
To generalnie tworzenie planów treningowych w Fitebo jest bardzo proste. To było naszym głównym celem od samego początku. Tak jak wspomniałem, kreator planów treningowych jest sercem tej aplikacji, dlatego że rozwiązania, które tam zastosowaliśmy, mają przede wszystkim umożliwić trenerowi bardzo łatwe i szybkie stworzenie profesjonalnego planu treningowego ze zdjęciami ćwiczeń, które po prostu może udostępnić swoim klientom w aplikacji treningowej. Jest, jest to bardzo proste. Wszelkie zadania typu edytowanie ćwiczeń, przenoszenie ich, łączenie w serie łączone, dodawanie parametrów jest bardzo proste. To jest kwestia kilku kliknięć. Dodatkowo cała baza jest zgodna z międzynarodową terminologią, więc to też ułatwia wyszukiwanie, zwłaszcza że mamy też specjalne rozwiązanie, które nazwaliśmy inteligentną wyszukiwarką, co też jeszcze przyspiesza znalezienie dokładnie tego ruchu, na którym nam zależy.
Czyli aplikacja jest w dwóch językach?
Tak, jest po polsku i po angielsku. Ważne jest to, że trener może pracować po polsku lub po angielsku, może po prostu wybrać sobie, w jakim języku tworzy plany i niezależnie od tego jego klienci także mogą ustawić język, w którym chcą widzieć plany, widzieć interfejs i to są dwie niezależne kwestie. Cała baza ponad dwóch tysięcy ćwiczeń jest przetłumaczona właśnie, tak jak powiedziałem, zgodnie z, z międzynarodową terminologią i no, nie ukrywam, że to odbiera dużą część pracy trenerowi, bo po prostu nie musi tych ćwiczeń tłumaczyć, gdy na przykład ma klienta zagranicznego.
No właśnie, a czy może też tworzyć własne ćwiczenia, mimo tej ogromnej bazy dwóch tysięcy, ale czy może jakoś własną bazę ćwiczeń wprowadzić?
Tak, każdy trener ma możliwość stworzenia swojej własnej bazy ćwiczeń. Jest zrozumiałe to, że użytkownicy w ogóle chętnie korzystają z tej funkcji, dodają swoje ćwiczenia, swoje autorskie zdjęcia, linki do filmów. No to jest takie świetne dopełnienie, które po prostu zwiększa zaangażowanie klientów i buduje profesjonalny wizerunek, dlatego że klient zobaczy wtedy w aplikacji swojego trenera lub trenerkę, więc no to podnosi wiarygodność i no daje taki efekt wow.
Wow, no to brzmi naprawdę wow, także widzę, widzę, że jest bardzo profesjonalnie, rzetelnie przygotowana aplikacja. Jaką automatyzację oferujecie w tej aplikacji? Jak to wygląda?
Fitebo automatyzuje tak naprawdę wszystkie powtarzalne zadania, zostawiając trenerowi tylko to, co jest jego realną pracą. Im więcej mamy klientów, tym bardziej będzie to dla nas odczuwalne. Przykładami jest na przykład szybkie udostępnianie planów treningowych, gdzie nie musimy wysłać maili z załącznikami, wyszukiwać ich w folderach, tylko po prostu za pomocą kliknięcia udostępniamy plan treningowy klientowi, on natychmiast otrzymuje powiadomienie w aplikacji mobilnej, no i może od razu trenować, tak? No tak naprawdę w, nawet w Kreatorze mamy też reguły automatyzacji, gdzie można je zawsze dostosować do charakteru pracy danego trenera i tego, w jaki sposób układa plany. No, są to takie drobne rzeczy, które na każdym kroku nam pomagają po prostu oszczędzać czas.
No, a trochę tak bliżej, praktycznie <laughs> zastosuj. Jak ta komunikacja z podopiecznym wygląda? Mamy panią Zosię i co? <laughs>
No jeżeli chodzi o komunikację, mamy wewnętrzny czat i oczywiście to jest też bardzo ważne takie połączenie na linii trener-podopieczny. No zyskujemy fakt, że komunikacja nie, nie jest rozsiana po różnych komunikatorach czy, czy, czy w mailach, tylko po prostu mamy wszystko w jednym miejscu i to jest bardzo cenne, jeżeli chodzi o organizację pracy.
Mhm. No, to jest najcenniejsze. Ja wiem, trenerzy korzystają raz z Facebooka, Messengera, WhatsAppa i później już nie wiedzą z kim, gdzie i jak. Także to jest bardzo, bardzo fajne. E, tekstowanie jest za darmo, musimy płacić. E...
Testowanie Fitebo jest absolutnie za darmo. Chcieliśmy po prostu, zwracając uwagę na to, że wybór narzędzi no, to jest jedna z istotniejszych decyzji trenera, no bo jakby posiadanie własnego solidnego systemu to jest coś, co pomaga nam później skalować i, i rozwijać się. Dlatego po prostu umożliwiliśmy dostęp do tych narzędzi za darmo, więc można sobie testować, żeby przekonać się, czy, czy te narzędzia wpiszą się w nasz system pracy, w nasze, czy spełni nasze oczekiwania. Myślę, że jest cenne przede wszystkim to, że Fitebo jest bardzo elastyczne i nie narzuca sposobów, w jaki trener ma pracować, dlatego że sprawdza się w każdym systemie pracy, w każdym modelu, czy to hybrydowym, czy jeden na jeden, czy online. Przykładowo można, można pracować z klientem jeden na jeden i zapisywać za niego wyniki czy powtórzenia, czy obciążenia bezpośrednio w aplikacji i on zobaczy to też w swoim panelu, więc to się automatycznie synchronizuje. Jakby tutaj wspieramy każdy model współpracy i tak naprawdę niezależnie od tego, w jaki sposób trener pracuje, dostrzeże w tym wartość.
Dobrze. A jak to wygląda dla trenerów REPs Polska? No bo my ich powiadomimy o tym i ile czasu oni będą mogli taką aplikację testować za darmo?
Dla, dla trenerów REPs Polska przygotowaliśmy taką specjalną ofertę, że po prostu umożliwiamy im testowanie tych narzędzi przez trzy miesiące.
Wow, słuchajcie, trzy miesiące to już można rozwinąć biznes i ta aplikacja ułatwia to skalowanie, to wspieranie rozwoju biznesu. Jakbyś miał takiemu młodemu trenerowi polecić, to jak on ma zrobić? Zainstalować i co? <laughs>
No zdecydowanie Fitebo wspiera rozwój biznesowy trenera, dlatego że jakby pomaga rozwiązywać kilka najważniejszych problemów, z którymi mierzą się trenerzy, czy to początkujący, czy to bardziej zaawansowani. No ale najważniejsze w tym, aby rozwój biznesu był stabilny, jest to, aby retencja klientów i ich zaangażowanie było na wysokim poziomie. Dlatego, że jeżeli nawet pozyskujemy klientów regularnie, ale nie jesteśmy w stanie ich utrzymać, to nasz biznes nie będzie się rozwijał optymalnie. Więc już od początku naszej drogi, nawet początkującego trenera, warto jest zadbać o to, żeby to zaangażowanie i utrzymanie klienta no, po prostu było, było na wysokim poziomie. Tak? To, i w tym właśnie pomaga no przede wszystkim to, że mamy wszystko w jednym miejscu w, w kompleksowym systemie, no ale także aplikacja dla klientów, która stanowi świetny, świetny element podniesienia naszego profesjonalizmu, tak?
Mhm.
No bo zupełnie inaczej klient podchodzi do naszej współpracy, gdy może wpisać samodzielnie pomiary, zaznaczyć na module bólu poziom, poziom zmęczenia mięśni czy, czy stawów. My to widzimy w czasie rzeczywistym. Natychmiast widzimy, czy, czy klient wykonał trening, więc możemy od razu łatwo reagować, możemy zweryfikować, czy objętość treningowa nie była za duża, czy, czy może była właśnie za mała i modyfikować plany, aby ta współpraca była po prostu jak najbardziej optymalna, zapewniając jak najlepsze efekty naszym klientom.
Dobrze, a Macieju, mam takie pytanie, jak wy chcecie rozwinąć? Czy w ogóle już rozwinęliście na, na tyle tą aplikację, że już praktycznie nie ma co rozwinąć, czy jeszcze jakieś funkcje inne macie w zanadrzu, w planach?
Powiem tak, na pewno przez ostatnie dwa lata wydarzyło się bardzo dużo na polu rozwoju aplikacji. My przede wszystkim słuchamy naszych użytkowników, mamy jakieś, tak naprawdę mamy wiele różnych pomysłów, w którym kierunku może rozwijać się aplikacja. Te pomysły orbitują gdzieś koło nas, natomiast to rzeczywiste zapotrzebowanie na funkcjonalności jakby decyduje, czym się zajmiemy, co zostanie wprowadzone. Ponieważ naszym głównym celem jest to, i było od samego początku, żeby Fitebo było proste i wygodne w obsłudze, więc znów przeładowanie funkcjami, za które to finalnie klient będzie musiał płacić, kompletnie nie zgadza się z naszą misją, dlatego że Fitebo to mają być przede wszystkim proste i wygodne narzędzia i tylko takie, które są potrzebne. Natomiast nieustannie się rozwijamy, dlatego że w branży I T, jeżeli, no tak naprawdę w każdej branży, jeżeli stoimy w miejscu, no to, no to znaczy, że coś jest nie tak. Więc cały czas na bieżąco wdrażamy nowoczesne rozwiązania, optymalizujemy. Tu mogę powiedzieć, że na polu optymalizacji efekty mówią same za siebie, dlatego że od trzech lat ponad Fitebo nie doświadczyło ani sekundy przestoju w pracy serwerów, co, co, co potwierdza czas tego nieprzerwanego działania serwera. Więc nie było ani jednej awarii, która trwałaby powiedzmy nawet sekundę.
Hmm. No dobrze, przechodząc już prawie do końca, powiedz mi, dlaczego warto korzystać z Fitebo, a szczególnie taki trener REPs Polska? Dlaczego?
Mhm. No przede wszystkim dlatego, że są to proste i elastyczne narzędzia, które realnie oszczędzają nasz czas i pozwalają rozwijać nasz biznes w bardzo taki prosty, skalowalny, mierzalny sposób. Obserwujemy, że trenerzy, którzy zaczynają korzystać z Fitebo, stale po prostu rozszerzają pakiety, zwiększają ilość swoich klientów. Przychodzi im to znacznie łatwiej, niż gdyby po prostu tych narzędzi nie posiadali. No to na, na polu badania parametrów, badania analizy danych, no tutaj przykładamy też dużą, dużą wagę do tego, żeby móc potem formułować takie wnioski. Więc um, uważam, że w dwudziestym pierwszym wieku um, korzystanie z narzędzi to już nie jest dodatek do, nasze, do naszego jakby modelu współpracy z klientem, tylko świadoma decyzja biznesowa, a w związku z tym, że klienci, osoby trenujące no coraz bardziej przyzwyczajają się do korzystania z takich rozwiązań, to zaczyna być to standardem. Więc naszą misją jest to, aby posiadanie własnej aplikacji treningowej dla klientów nie było zarezerwowane tylko dla najlepszych czy najlepiej zarabiających trenerów, ale dla wszystkich, bo jest to coś super, coś, co warto mieć. Własna aplikacja z własnym logo, z własną kolorystyką, no jest, jest to gigantyczna wartość dla, dla klientów, która no umożliwia, otwiera, otwiera wiele furtek, czy to na polu właśnie łatwiejszego skalowania, czy po prostu zwiększania stawek za swoje usługi.
Super. Macieju, bardzo, bardzo Ci dziękuję. E, oczywiście do wszystkich zarejestrowanych w REPs Polska przyjdzie do Was już niedługo e-mail ze wszystkimi informacjami, jak się zalogować, jak wypróbować. No i życzymy powodzenia i oczywiście czekamy na wszelkie feedbacki od Was. Macieju, coś na koniec? Jakieś słowo zachęty? <laughs>
Ja tak naprawdę mogę od siebie tylko dodać to, że najważniejsze w pracy trenera jest to, aby świadczyć super usługę, dlatego że jeżeli mamy zadowolonych klientów, to są oni dla nas najlepszą reklamą.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.